W naszym wniebowstąpieniu, naszej świadomości właśnie do tej równowagi idziemy. Poprzez pracę ze swoim wewnętrznym cieniem, poprzez uwalnianie tego z siebie. Dzięki temu wracamy do harmonii. Ten pierwiastek męski, żeński się harmonizuje, idzie do unii. I dzięki temu nie jesteśmy reaktywni, dzięki temu nie mamy wyrzutów emocji, dzięki temu wszystko staje się dla nas neutralne, ale i kochające. I dzięki temu odpamiętujemy siebie. Siebie z wyższych wymiarów, z wyższych częstotliwości, z wyższych um, przejawów siebie niż ten trzy D. Z królestwa w sobie, z miłości w sobie, z miłości tego, że jesteśmy miłością.